Hello!
Hej!
Idziemy sobie pięć kilometrów, cztery i pół do centrum Agadiru przez drogę zadupiową, ogrodową, ogrodową.
Przez drogę, kurwa, Szymon. Przez pustynię.
Przez pustynię.
Kaktusy nawet tu są.
Szymon znalazł nam gorące źródła. <laughs>
Znaczy,
Słoneczne.
I, i były!
zamoczyliście chociaż ręce?
I ja, ja miałem cieplutka.
Ręce zamoczyliście? Ja też, ja też.
I były gorące źródła. I tyle. <laughs> No, no i dwa domy. I jesteśmy.
Chatki.
I teraz wracamy do miasta, bo nawet taksówek tutaj nie ma. A gość nas ostrzegał, żebyśmy wzięli, żeby nam pocze- że za dopłatą poczeka. A my stwierdziliśmy, nie. Nawet ja zaproponowałem, mówię, nie, taksówki są tutaj, damy radę. No i się okazało, że jednak miał rację.
Jak próbowaliśmy złapać lokalsa, chciał za osiem kilometrów osiemdziesiąt złotych i stwierdziliśmy, że idziemy lepiej zjeść obiad za te osiemdziesiąt złotych niż ten, niż mu zapłacić, idziemy piechty.
<laughs> Więc siedem kilometrów piechtą przez pustynię. Zobaczcie sobie, o, tak wygląda nasze surroundings.
<laughs> Ty jeszcze ją nagraj, nie? Jak ona się kurwa zapina.
O, i tam idzie z tyłu, nie wiem czy widać, pani matka. <laughs>
Pani matka.
Ale jak